Legowice. Spokojne miasteczko. Mieszkańcy tego miasteczka mają kompletnie wywalone na to, co dzieje się wokół nich. Lecz nagle słychać wojenne okrzyki. O nie! To hordy mieszkańców, którzy atakują nasze miasteczko. Byli to mieszkańcy pobliskich Legowic, którzy byli wrodzy. Komenda Główna Policji. Policjanci próbują opanować sytuację, lecz jest ich za mało. Przeważające siły wroga w końcu ich pokonują. Komenda Główna Policji zostaje zniszczona. Jednak nie wszyscy umarli od razu. Przeżyły dwie grupy przyjaciół. Pierwsza z nich to Heavy. Chłopiec, no jest już dorosły, który uwielbia grać w gry komputerowe. Jego dziadek to weteran II wojny światowej, przez co w jego pokoju jest sporo tej broni. Młody, zna się z Heavym od dzieciństwa. Ma kompletnie wywalone na to, co się dzieje. Czas spędza ze swoją dziewczyną Hanią. Totalną twardzielką oczywiście. Jest jeszcze Wojtek, który posiada mały warsztacik i skromne mieszkanko. Cały czas próbuje dopracować swój motor crossowy. Jego pochodzenie jest niewiadome. Został znaleziony i podrzucony tutaj do miasteczka i zajmowali się nim rodzice Heavy'ego oraz młodego. Druga grupa przyjaciół to Max, były kierowca rajdowy. Jest już po trzydziestce, mieszka w swoim zniszczonym wyścigowym Lamborghini. Ostatnio ćwiczy sztuki walki, niestety bez skutku. Jego kolegami są kolejni weterani, mistrzowie od survivalu Łukasz oraz Mateusz. Mieszkają w byłym wozie więziennym policji, który próbują przerobić. Gdy hordy złolów atakują ich miasto, dwie grupy do tych sobie wrogie muszą się zjednoczyć. Heavy rzuca gry komputerowe i idzie wybrać dla siebie coś ze swojego arsenału. Hania oraz Młody także się przygotowują. Wojtek także ma coś dla siebie. Musimy bronić miasteczka! Nie damy rady, jest nas za mało! Bohaterom udało się unieszkodliwić kilku wrogów. Ale i tak było ich zbyt wielu, żeby cokolwiek mogli zrobić, dlatego musieli uciekać. Oczywiście Mateusz oraz Łukasz już się przygotowują. Prawdziwy jeździk apokalipsy, co nie? Max wziął shuriken i też jest już gotowy. Wojtek na krosie oraz jego przyjaciele w aucie uciekają z rozwalonego miasta, które teraz już jest tylko ruiną.
Cały czas będą jednak ścigani przez hordy nieprzyjaciół, dlatego tam, gdzie uciekną, czeka ich wiele przygód. Klockowice Apokalipsa. Premiera 15 września 2024 na kanale Wojtas_2K. No nie, nie wziąłem moich ulubionych gier! Przymknij się, mały. Już wkrótce.